Future Tactics The Uprising to taktyczna strategia turowa stworzona przez Zed Two 7 maja 2004 roku. Tytuł pojawił się na PlayStation 2, GameCube, klasycznym Xboxie, a także PC-cie. Wykreowany świat przedstawia nam przyszłość w niezbyt kolorowych barwach, różnorakie kosmiczne kreatury starają się zniszczyć ludzkość, a nasz skład dzielnych żołnierzy jest ich ostatnią przeszkodą. Wcielając się w odważnego chłopaka o imieniu Low, walczyć będziemy o lepszą przyszłość z najeźdźcami eliminujących jednego po drugim, zasadzając tym samym solidnego kopniaka, aby polecieli tam, skąd przybyli. W grze pojawia się całkiem udana destrukcja otoczenia, ciekawe niezbyt dużej wielkości plansze, fizyka jest nieco sztuczna i często płata figle, zwykła losowość często ma wpływ na powodzenie w misji, łatwo jest tutaj spudłować przy 90% szansie, w tytule znalazła się też masa bugów, rozmaitych niedociągnięć i typowych błędów w kodzie. Cała fabuła podzielona jest na kilkanaście poziomów, w trakcie jej trwania zdobywamy doświadczenie, przydzielamy bohaterom punkty umiejętności i rozwijamy bronię. Do tego dochodzi modyfikowalny tryb na dwóch graczy, wiele różnych niespodzianek i wyzwań do wypełnienia. Rozgrywka jest bardzo wymagająca i w wielu miejscach niesprawiedliwa, przeciwnicy zadają strasznie wysokie obrażenia, przez co nasze życie kurczy się w zastraszającym tempie. Dodatkowo potrafią się w nieskończoność respawnować i zasypywać nas swoją obecnością z każdej możliwej strony. Celowanie na padzie to istna tragedia, celownik chwieje się jak statek na sztormie, a suwaki pędzą niemiłosiernie, że trudno tu o oddanie precyzyjnego strzału. Bohaterowie posiadają również możliwość osłony, a także leczenia. Lepszą opcją jest jednak chowanie się przed kosmitami, pojedyncza ich eliminacja i pozostawanie w ciągłym ukryciu. Co kilka misji do naszego składu przyłączać będzie się ktoś inny. Z początku będzie to Pepper miotająca granatami. Nie jest ona jakoś szczególnie uzdolniona w walce, a rzucanie granatami okazuje się bardzo nieefektywne. Dobrze, że w późniejszych momentach otrzymamy bardziej wyrafinowanych komandosów. Same zadania też nie są jakoś specjalnie skomplikowane. Zazwyczaj chodzi o to, aby przedostać się na koniec mapy lub wyeliminować pojawiające zagrożenie. Zawsze przeciwko nam stawać będzie 2 lub 3 razy więcej wrogów. Dosłownie czuć niesprawiedliwość wylewającą się z ekranu, a o jakimkolwiek zmianie poziomu trudności możemy po prostu zapomnieć. Nie ukrywam, że trochę wspomagałem się kodami, bo w innym wypadku konsola jak i monitor wyleciałaby dawno przez okno. Bardzo denerwowało mnie to, że w niektórych miejscach możemy spychać nieprzyjaciół do wody i tym samym topić, lecz w niektórych przypadkach okazuje się, że zamiast wpaść do rwącego potoku, odbijać będą się od niewidzialnych ścian, denerwując nas jeszcze bardziej. Przechodząc dalej do opisywania postaci, pojawi się napakowany mięśniami Skalion, który swoją wyrzutnią rakiet czynić będzie istne spustoszenie. Dodatkowo zabójczy jest na bliskie dystanse, jednym uderzeniem skracając pasek wytrzymałości potworów nawet o 90%. Często na planszach pojawiają się dobrze ukryte upgrade'y, wpływają one m.in. na dystans poruszania, dodatkowe bronie w arsenale, dalszy zasięg czy podwójne wyrządzanie szkód. Oczywiście trafimy też na apteczki pierwszej pomocy, jednak w większości przypadków będziemy dawno trupem, niż zdążymy do nich dojść. Wraz z postępem fabuły w nasze szeregi wskoczy robot Wordworth. Jest on nieocenionym zwiadowcą, korzysta ze snajperki, a także całkiem nieźle się przemieszcza.
Ciemnoskóra Caraway jest niczym innym niż medykiem, przydaje się, gdy wpadniemy w niezłe tarapaty, chociaż osobiście nie kojarzę, abym korzystał z jej pomocy.
Tell me I was kidding.
Wiem, że jest to 20-letnia gra, ale grafika pomimo to i tak mi się nie podobała. Komiksowa stylistyka wcale nie przypadła mi do gustu, a jej styl porównałbym do takich Wormsów 3D. Fajnie wypada zniszczalność otoczenia, robienie bombami sporych kraterów w ziemi, wysadzanie pojazdów, burzenie budynków i pozbywanie się nieprzyjaciół plączących pod nogami. Plansze niestety są małych rozmiarów, bestii jest dosłownie tyle, że można je policzyć na palcach jednej ręki, często zachowują się w nieprzewidywalny i nielogiczny sposób. Znajdziemy tu biegające kamikadze, zwykłych żołdaków z laserowymi spluwami, bardziej elitarne jednostki, skończywszy na napakowanych chodzących cyborgach. Architektura natomiast jest dosyć umowna i mocno powyginana, wręcz okrutnie zostały zaprojektowane tu drzewa, lokacje często ogołocone są z jakichkolwiek detali, eksplozje i rozbłyski niczym szczególnym się nie wyróżniają, dobrze chociaż, że interfejs jest prosty i czytelny. Wstawki między gameplayem zostały zrealizowane tak sobie, w żaden sposób nie porywają, ani nie angażują naszej uwagi, patrząc na nie przez chwilę aż korci, aby je przewinąć, gołym okiem widać, że zabrakło tu rozmachu, jak i większego budżetu. Jeżeli chodzi o ścieżkę dźwiękową, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, jest rozbudowana i często zmienia się w trakcie zaistniałych sytuacji, trafią się ostre gitarowe motywy niczym z jakiegoś koncertu punk rocka. Pojawią się melodie przypominające mi bardzo filmy szpiegowskie, niepokojące kosmiczne ambienty, wesołe pogwizdywanie, tak jakby wyjęte z jakichś platformówek, a także arcade'owe brzmienia z salonów Segi. Teksty między bohaterami są mdławe i niezbyt przyjemnie ich się słucha, czuć mocny brytyjski akcent i zero jakichkolwiek emocji. Future Tactics The Uprising niestety nie jest udaną produkcją, tytuł bardzo mi się nie podobał ze względu na przegięty i niesprawiedliwy stopień trudności, liczne bugi, problemy z detekcją kolizji, tragiczne wręcz celowanie i niedorzeczną wytrzymałość wrogów. Jeżeli jesteście fanami retro, odradzam wam sięganie po to coś. Jest to po prostu nieudany eksperyment, który tylko i wyłącznie was zdenerwuje. Może kiedyś powstanie bardziej dopracowana druga część, a do tego czasu radzę poszukać sobie innych gier, których w dzisiejszych czasach wychodzi od zatrzęsienia.